Ahoj widzowie, z tej strony Primax i dzisiaj jesteśmy na Śmieszkowicach w Minecraft. Tak, jesteśmy na Śmieszkowicach, jak widzicie, tutaj z dołu. Jestem na drzewie dżunglowym, bo zdobyliśmy dżunglową sadzonkę, ale patrzcie, tu już są tak ładnie oświetlone, jak widzicie, jest tu dużo już na nich kwiatów, tam już się buduje jego dom. Smoka 16 dom raczej bardziej. I mój dom jeszcze nie jest dobudowany niestety. I jak ja grałem, to zbudowałem tam coś i zaraz wam coś to pokażę. I schodzimy z tego drzewa dżunglowego, ponieważ dzisiaj... Albo zrobię to szybciej, ponieważ dzisiaj oswajamy mojego konika, tak, oswajamy mojego konika. O, zróbmy to tak. O nie, oj, <laughs> trochę sfailiłem. Oswajamy mojego konika, będzie on miał na imię Ferdynand, tak, będzie on miał na imię Ferdynand, nie wiem czemu. Znaczy to nie wiem, bo ja miałem takiego flaminga. O dobra, idziemy spać. I tu są właśnie osiągnięcia. I zobaczcie zaraz, co zbudowałem. Bo ja miałem takiego flaminga w basenie, to był taki dmuchany i ja go nazwałem Ferdynand. I właśnie też na tę cześć będzie się nazywać mój konik Ferdynand Ferdzio. I patrzcie, tu jest zagroda, tak w takim miejscu, nie wiem czy to jest dobre miejsce, ale no nie wiem po prostu czy to jest dobre. Tutaj jest taka mała słonka i tu już są świnki, które już bym mógł pewnie rozmnażać, ale nie ma marchewek. I nie wiem czemu tylko kurczaki będą miały zadaszenie, bo ja zapomniałem, że to będzie rozdzielone, wiecie. I teraz trochę na moim kanale są słabe zasięgi niestety, bo zauważyłem, że kiedyś miałem tak głównie po około 20 lajków pod filmami, a teraz mam z 5, więc naprawdę jest dosyć krucho. Trzeba zabić tutaj typka. O, dobra, zabiliśmy go, bo tutaj nie może żyć. I co? Dziś oswajam właśnie mojego konika Ferdynanda. I co? Ja bym poszedł gdzieś w tamtą stronę. Leci ta muzyka w tle. Nie wiem, czy ona nie ma praw autorskich, bo to jest taka głupia. Nie wiem, bo teraz wszystkie... O nie, tylko nie to! Nie, widzowie, nie ma co, ja przeczekuję to. Bo na shaderach tutaj jest tak brzydko podczas tego... Łoć pierun! <gasps> Co? Szczelił piorun! Ochroń osadnika przed porażeniem nie... Patrzcie, gdzieś osadnika szczelił pierun! Hej, Fer! Z tobą wszystko okej? Z nim wszystko okej chyba tam, ale gdzie osadnika trafiło? Bo ja tu widziałem osiągnięcie, że go trafiło, on się w wiedźmę zamienił, w Wiedźmina. Kurde, ludzie, co tu się dzieje? Ja już chciałem pauzować, a walnął pierun. Piorun walnął. Gdzieś mi tu w osadnika. Ale gdzie? Co, w domku? Chyba nie. Dobra, czy my możemy iść spać? Możemy, ale gdzieś wiedźma się zrobiła. Gdzieś się zrobiła wiedźma, to dziwne. Uwaga, zobaczmy, poszukajmy tej wiedźmy, bo z niej czasami dropią potki.
Ale słyszałem, patrzcie się. Osadnik grom nie tyka, ochroń osadnika przed porażeniem, nie rozniecając przy tym ognia. Czy on się... Nie wiem, czy on się... Może go tylko trafiło. Nie no, jak osadnika trafi piorun, to się zamienia w wiedźmę. Ale gdzie on jest? Oj, Nurek, Jurek, widzę, że tutaj gotowy do ataku. Ale gdzie jest ta wiedźma? Nie wiem. Może się nie zamienił w wiedźmę, nie wiem. Bo szczerze, to trochę dziwne było. Ale dobra. I teraz już trochę mam lepiej, jak chodzi o FPS-y. No. Nie no, teraz jak zacząłem nagrywać, to jest kiepsko. Bo jak nie nagrywam, to miałem 80, a jak nagrywam, to mam tyle. Mam po 50. Ale kiedyś miałem po 50 na filmach. Nie, muszę wyłączyć shadery. Chyba niestety muszę wyłączyć shadery. Bo to jest słabe po prostu, jak są lagi. Bo tutaj to teraz jak ja nie będę miał shaderów, to mogę mieć naprawdę dużo FPS-ów. O, ale tu jest tak dziwnie. Patrzcie, mam tylko 80 what. Aha. A jak dam tyle, to powinno być mniej jeszcze. Chociaż kto wie. Nie no, 80 ja... To nagrania mi spowalnia, bo miałem normalnie, to miałem normalnie 200. Więc jedzie. Czekajcie. Detale. Chmury włączone. O. Tak musi być. No na shaderach to jest teraz dla mnie tak brzydko. Ale trudno, no musimy. Chyba że dobra, włączmy te shadery już. Ja to kombinuję, co nie? To wam pewnie się źle teraz ogląda. Pomińcie to, pomińcie to, teraz się nic nie dzieje. Więc lepiej to pomińcie, jak teraz to oglądacie. Chociaż mnie teraz mało kto ogląda. Niestety. Więc co? Nie wiem, może jak zacznę grać live jakieś, to będzie nas więcej. No dobra. Tu jest, ja mamy jakiegoś koniczka. On mi się w sumie kojarzy kapkę z Ferdynantem. Chyba że takie wciapki. Te wciapki mi się wydają bardziej słodkie, ale te bez ciapek mi się wydają bardziej takie bohaterskie. To będzie Ferdek czy tamten, bo tamten albo ten. Ten mi tak tu. Coś mi świta, że to może być on. Ale ten się wydaje taki cute. Ale Ferdynand ma być mniej cute niż... Już musi być bardziej bohaterski. Jak mam wybierać. Dobra, nie. Zabieramy tego konia. Patrzcie, tu jest Ferdynand. Musi być taki bohaterski, bo to jest bohater.
Dobra, nie. Zabieramy tego. Muszę nie mieć nic w łapce. I zabieramy tego konia. On się pewnie da za miliardowym razem, bo Ferdynand to był taki niegrzeczny. Jak chodzi o tego mojego flaminga. Kurde! Ferdek! O! No Ferdynand! Też mam przy okazji już name tag. Tak, bo byłem w jakimś tym spawnie daleko. Kurde! No co za cap! No patrzcie, to jest prawdziwy Ferdek, no. To jest prawdziwy Ferdynand. O! Dał się, dobra. To jest prawdziwy, totalnie prawdziwy Ferdynand. I uwaga, mamy Ferdka. Ferdka Ferdynanda. I uwaga, tak. I tak. Mamy z diamentowej zbroi Ferdynanda, który w ogóle tyłem chodzi, więc to jest trochę dziwne. Ale mamy go. Kolejny odcinek chyba będzie w Don't Starve, bo w kolejnym tygodniu będę nagrywał już więcej chyba, bo mam tylko jedną kartkówkę w tygodniu, co jest naprawdę mało. Ale nie wiem, czy jeszcze mi na mnie przybędzie. Pewnie tak, znając moją szkołę. Jak widzicie, jest. Jaki on jest w ogóle szybki? Ej, no jest całkiem szybki. Jest całkiem szybki. A zobaczmy na tamtego. Jak tamten będzie szybszy, to może jeszcze zmienię zdanie. Ale raczej nie. Ale tylko tak z ciekawości chcę zobaczyć, jak mam... Tak chyba, o. Zobaczę jeszcze z ciekawości. Ty tu zostań, Ferduś. Tak, to jest nasz Ferdek. Nie wiem, czy on jest szybki, bo niektóre konie są wolne jak fix. <laughs> Tak powiem. Chyba że on ten się da za pierwszym razem, to to będzie dziwne. To to będzie jakiś... To czekaj, to ja będę miał dwa konie. Ale tamten będzie moim głównym, a to będzie jakiś poboczny dziwny. Konisław. Dobra. Koniu. Dawaj. No kurde, co za... Co za... No nie no. On to chyba nie będzie prawdziwym przyjacielem. Tak go nie mogę pacnąć. No tak się nie da. Ale i tak bym go nie chciał, tylko z ciekawości oczywiście. No! Patrzcie, co za cap! Co za cap! Chyba że to będzie Ferdek, bo też się stawia jak fix. O! I zobaczmy, jaki on jest. <gasps> Oj, on jest 100 razy szybszy niż ten. Ten jest taki. To jest... On jest 100 razy... Dobra, nie wiem, czy jednak nie będziemy mieli tego Ferdka. Ten może być jakimś drugim moim koniem. Ja mam dużo siodeł. Oj, no 100 razy szybszy. Dobra, nie, niestety. Tego i tak gdzieś wprowadzę. To będzie taki mój drugi przyjaciel. Powiedzmy, niech to będzie mój przyjaciel Ferdynand 2.0. <laughs> Nie, nienawidzę określenia 2.0.
Więc nie, ale... To będzie, nie wiem, jakiś Grzesiek. Tak, to będzie Grzesiek. Grzesiu. Wchodzimy tu? Nie da rady. To będzie w Asfaldo. A nie, tam nie wlezie. Dobra, po prostu będzie na rynku w Śmieszkowicach. Ja to już kajsik mam. Niestety, sorry koniu, ale jednak tamten... To jednak ten jest prawdziwy Ferduś. Bo, patrzcie, ten jest dużo szybszy, a Ferdek, z tego co pamiętam, to był naprawdę niezły. Więc to do Ferdka idealne. Patrzcie, ten jest 100 razy szybszy. Naprawdę, ten jest dużo, dużo szybszy. Kurde, co ja robię? Da się sprintować na koniu? Nie da się. A patrzcie. Już jak on śmiga. Mamy swojego konika. Będzie można z nim robić dużo wypraw fajnych i jajco. Ale nie wiem nawet, czy się coś wykluje. To jest mieszkowiczański cave. Mamy Ferdka. Ferdynand, to idziemy po name tag i będziemy kończyć ten film, bo on nie może być jakiś długi. Też zoo chcę zbudować za niedługo. Naprawdę, jak ja zbuduję swój dom, to już będę totalnie budował mega dużo budynków na Śmieszkowicach. Znaczy nie tylko budynków, tylko takich rzeczy typu zoo, zagroda, takich fajniutkich. Nie wiem, gdzie będzie zoo, gdzieś chyba w tam. No, zoo będzie gdzieś tam. Zoo zdecydowanie bym zbudował gdzieś tu. Gdzieś tu. Ale to jest blisko znowu mojego domku, a tu jest ta głupia górka. Gdyby tu nie było tej górki, nie wiem, czy my jej kiedyś nie skopiemy. Bo to tutaj skopać tą górkę to nie byłoby jakoś trudno. No, skopanie tej górki w tym miejscu, to chyba nawet kiedyś ją skopiemy. No, my ją kiedyś zdecydowanie skopiemy. Tą tu. Górkę wyrównamy z ziemią. A ten cave to nie wiem, będzie takie... Nie, tą zostawimy. Tą tu zostawimy, ale tą zetniemy i tamtą też. To jest ten początkowy domek, w którym ja spałem. Więc nieźle. Dobra. No, zoo i bym zoo zrobił gdzieś na miejscu tego zburzonego miejsca. Nie wiem, gdzie Squish będzie miał domek. Chyba gdzieś właśnie tu. Jak skosimy górkę, to chyba będzie miał tu dom. Chyba tak. Bo to jest takie idealne dla niego miejsce. Dobra, ciebie na razie tu zostawiamy, bo my idziemy po name taga i robimy cię na Ferdynanda. Ferdynand. Oj, co ja robię? I uwaga! Ferdynand. Nie wiem, czy ktoś tak pisze. Czekajcie. Dobra, oczywiście, że ktoś tak pisze. Ferdynand. I uwaga. Bum! Mamy Ferdynanda! Ferdynand. Mamy cię. I uwaga, bum! Mamy Ferdynand. On jest naprawdę szybki. Oj, jakiś kot się boi tutaj mnie. Tu by stał zoo gdzieś chyba bardziej.
Chociaż ja bym wolał go zbudować bardziej gdzieś w tych... Nie, tu bardziej chyba. Chociaż tu Squish by chyba miał domek. Nie wiem, ale już za niedługo chyba będziemy skopywać tą górkę. Bo ona mi tu bardzo szczerze przeszkadza. I to tak bardzo, bardzo mi tu przeszkadza. Ale ta zagroda w sumie jest ładna. Nie wiem, napiszcie, co o niej myślicie. Ale to jest ten mój stary koń, który miał być Ferdkiem, ale niestety nie jest, został. Ile to trwa? Zobaczmy. 12 minut. Ajajaj, no już film jest długi. Więc co? Ja gdzieś tu zbuduję zagrodę. Ale ona będzie stała w moim ogrodzie, więc zbuduję ją tu. No, możemy ją tu zbudować. Więc tu zostałem Ferdynanda. I co? My się widzimy, jak zbuduję tutaj taką prowizoryczną zagrodkę. Dobra, i jestem. Szczerze zajęło mi to z minutę, ale dobra, patrzcie się. Taką to niestety nie ma tego koloru, ale mi się już tego nie chce zmieniać. I zrobiłem mu taką sporą zagrodę dosyć. Więc patrzcie, Ferdynand. Może w następnym odcinku zabierzemy go na jakąś, nie wiem, przygodę. Przydałoby się, ale ja bym chciał pierwsze, przed tym jak zacznę właśnie rozbudować Śmieszkowice, typu jakieś budować jakieś zoo i tym podobne. Chciałbym dobudować mój dom. Bo ja już zbudowałem tyle. I od tamtego odcinka w sumie nic nie rozwijałem tego domku. No, nic. Więc my tu mamy mojego przyjaciela Ferdka. Od razu się ustawię po miniatureczkę. Bo czemu by nie? Dobra, jakoś... O, taka będzie miniaturka. I co? Ja wam dziękuję za oglądanie tego filmiku. Jakoś podobało, zostawcie łapeczkę w górę, bo ostatnio, jak mówiłem już, słabo nam coś idzie, nie wiem. Niestety, trochę mi smutno z tego powodu, ale przestałem nagrywać oczywiście, nie przestanę, bo uwielbiam to robić. Więc co? Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i pa pa!